Reszka czy orzeł? <laughs> Dziękuję. Ale ładna hala pasterska. Czyż nie? Właśnie na takich halach, których po polskiej stronie Tatr jest około 29, wypasa się owce, oczywiście tutejszej rasy. I są one zabierane na takie hale przez baców w okresie do 15 października. Natomiast sezon wypasu rozpoczyna się, gdy trawa zaczyna wyrastać 8 cm ponad glebę. Oczywiście baca może we własnej osobie przyjść ze swoimi owcami, by wypasać je w celu pozyskania wełny czy też mleka, z którego potem tworzonych jest wiele przetworów. Natomiast może też zlecić wypas oczywiście juhasowi, który przyjdzie z owczarkiem podhalańskim, a ten będzie pilnował owiec, by te w tej samej liczbie, co wyszły na łąkę, z tej łąki czy też hali wróciły cało. Oczywiście juhas w życiu za żadne skarby na halę taką nie wybierze się w dżinsach czy w jakiejś tam kurteczce z second handu. Nie ma takiej szansy, ponieważ wypas owiec jest też tutaj elementem kulturowym na Podhalu. Stąd też bacowie czy też juhasi zawsze w strojach regionalnych doglądają swych owiec, których na chwilę obecną jest około 1200 sztuk tutaj w polskich Tatrach, natomiast baców jest 7. No. Wspaniała łączka tutaj na łączka, hala tutaj na Polanie Huciska, tak się nazywa tutaj ten rejon. W drodze do Doliny Chochołowskiej. Mniej więcej tak w połowie szlaku się znajduje to miejsce.
Kuchnia dostępna w schronisku dla turystów z wrzątkiem, żeby sobie na przykład zrobić kawkę. Ja już w schronisku popijam sobie kawkę i zajadam herbatniki do tej kawki. I co ciekawe, jest to miejsce, które zostało wzniesione w latach 1951-53. Natomiast schronisko, które było przed tym, zostało spalone. Jest największą bazą noclegową w Tatrach. Znajduje się tutaj 121 miejsc. Także ze sporym prawdopodobieństwem turysto czy też turystko, jeżeli chcesz zabukować sobie nocleg, no to możesz próbować tutaj w schronisku w Dolinie Chochołowskiej się przespać, by potem nad ranem ruszyć na szlak w wyższe partie Tatr, na przykład na Wołowiec, na Grześ, Rakoń, czy też na Trzydniowiański Wierch, albo potem dalej granią na Starorobociański Wierch, który jest najwyższym szczytem po polskiej stronie Tatr Zachodnich, mierzący 2176 metrów nad poziomem morza. Ludzi oczywiście w schronisku w opór, ze względu na to, że akurat trafiło się okienko pogodowe, co prawda nie takie, jak było zapowiadane w prognozach pogody, ze względu na to, że nawet tutaj w dolince wieje dosyć silny wiatr. Nie na tyle silny jednak, żebym nie pokusił się o sprawdzenie, o jakiej sile wieje na grani, przykładowo w kierunku Wołowca. Także jeszcze chwilę się tutaj zagrzeję, dopiję sobie kawę, po czym chwila regeneracji, no i ruszam na szlak żółty na Grzesia, a potem granią na Wołowiec.
Water the plants and feed the dogs. I drive away to clear my thoughts. Rent up my room and sell what's mine. I'll be back someday and we'll be fine, be fine, fine.
Ojejku! Normalnie na szczytach! Taki spokój na Rakoniu! Po prostu, no!
Tell my dear mother no reason to worry.
Hekta jest! O, ale to wygląda! Te kłęby chmur z Wołowca pędzące w stronę Doliny Chochołowskiej. Będę się poruszał dalej w stronę Wołowca. Pobiegnę do siodła, dalej sobie biegnę. Będę się poruszał w stronę Za schroniskiem już na Siwą Polanę. A wy panowie dokąd? A panowie idą dalej.
You try your best, you really do. You know what I need right now. I love you, I still do.
Ja kończę! Do zobaczenia w kolejnych odcinkach!